W ostatnim dwudziestoleciu sukces w rumuńskiej piłce często oznaczał początek końca dla klubu, który takowy osiągnął. Nie inaczej było z Oțelulem Galați, mistrzem Rumunii z 2011 roku. Zapraszam na film o kolejnym wielkim przekręcie w rumuńskim futbolu. W 1988 roku 31-letni Marius Stan zagrał w pamiętnym dla kibiców Oțelulu spotkaniu z Juventusem, zakończonym wygraną Rumunów 1-0. Co prawda rewanż „Stara Dama” wygrała aż 5-0, ale dla Stana nawet pojedyncze zwycięstwo z tak mocnym rywalem było najważniejszym meczem w karierze. Tak przynajmniej mówił w wywiadach. 3 lata później zawiesił buty na kołku i niespodziewanie został prezesem Oțelulu. Na pewno pomogły mu w tym kilkunastoletnie doświadczenie z gry na zielonym boisku oraz studia inżynierskie na miejscowej uczelni. Stan był specjalistą od obróbki metalu, a tak się składa, że klub sponsorowała Huta Stali, jedna z największych w kraju. Tak więc były piłkarz, mimo że ledwo przekroczył trzydziestkę, nie wydawał się być złym wyborem na to stanowisko. Pod wodzą Stana Oțelul, po polsku Stal, dwa razy awansował do europejskich pucharów. Mimo to coś nie zagrało, bo wyleciał z posady prezesa w 1998 roku. Ze stołka wygryzł go Mihai Stoica, ten sam Stoica, który zbudował mistrzowską Unireę Urziceni jako dyrektor sportowy w latach późniejszych. Więcej o tym niespodziewanym mistrzu Rumunii w innym filmie na moim kanale. Stoica, jak się później okazało, był lepiej poukładany z władzami huty, miał też wpływowych znajomych w świecie polityki. Tych wtedy nie miał Stan, tak więc musiał ustąpić miejsca swojemu byłemu już przyjacielowi. Co Marius Stan robił później? Był prezesem innych mniejszych klubów, trochę też zajmował się biznesem. Mimo to wciąż skrycie marzył, że wróci do swojego ukochanego Oțelulu na fotel prezesa. To mu się finalnie udało w 2005 roku. Stan jako sternik klubu ustabilizował przynajmniej na jakiś czas sytuację finansową dzięki pogłębieniu współpracy z Hutą, która należała już wtedy do ArcelorMittal. Nawiązał też partnerskie relacje z władzami miasta. Oțelul co prawda nadal był rumuńskim średniakiem, ale zaczął powoli budować fundamenty, aby w perspektywie kilku lat wedrzeć się do krajowej czołówki. Skupiono się na rozwoju lokalnych talentów oraz na pozyskiwaniu perspektywicznych graczy za niewielkie kwoty. Ich wdrażaniem zajmował się trener Petre Grigorasz. Ten pracował w Oțelulu od 2005 do 2009.
Po nim przyszedł Dorinel Munteanu, przedstawiciel złotego pokolenia rumuńskiej piłki, które na mundialu w USA doszło do ćwierćfinału. To właśnie pod wodzą Munteanu Ocelari odnieśli swój największy sukces w historii. Zdobyli mistrzostwo kraju i to pomimo pogorszenia się sytuacji finansowej. W tym niezwykle udanym dla Oțelulu sezonie 2010-2011 pojawiły się kilkumiesięczne poślizgi w wypłacie wynagrodzeń, związane z kłopotami sponsora strategicznego wspomnianej huty stali. Na szczęście kilku czołowych graczy zgodziło się na obniżkę pensji. Munteanu dzięki niewątpliwej charyzmie i umiejętnościom miękkim potrafił sprawić, że piłkarze wychodząc na boisko zapominali o pieniądzach, a raczej o ich braku. Oțelul najczęściej grał w ustawieniu 4-2-3-1, które zapewniało równowagę między obroną a atakiem. W niektórych meczach trener płynnie przechodził na 4-3-3, głównie przeciwko słabszym rywalom, aby zwiększyć siłę rażenia. Czerwono-biało-niebiescy nie grali pięknej piłki, zamiast tego stawiali na dobrą organizację gry w obronie i zabójcze kontrataki. Wszystko to było podlane niezwykłą wręcz ofiarnością. Linia obrony z zawodnikami takimi jak Cornel Rupa oraz Sergiu Costin była trudna do przejścia. Warto w tym miejscu podkreślić, że Rupa w późniejszych latach występował na polskich boiskach, najpierw w Pogoni, a potem w Cracovii. Z kolei bramkarz Branko Grahovac był jednym z najlepszych w lidze, zapewniając ważne interwencje w kluczowych dla losów meczu momentach. Jednak chyba najważniejszymi elementami w układance Munteanu byli ofensywny pomocnik Gabriel Paraskiw oraz środkowy napastnik Marius Pena. Zapewniali oni zarówno bramki, jak i asysty. Swoje dołożyli też skrzydłowi Liviu Antal i Adrian Salagianu, siejąc spustoszenie w szeregach przeciwnika. Drużyna Munteanu od początku sezonu 2010-2011 utrzymywała się w czołówce, nigdy nie spadła niżej niż szóste miejsce, a co najważniejsze, regularnie punktowała z potentatami ligi, takimi jak Steaua, Dinamo i Rapid. Z tej trójki przegrała tylko raz, ze Steauą. O mistrzostwie ekipy z Gałacza przesądziło zwycięstwo z FC Timișoarą w przedostatniej kolejce. Gola na wagę tytułu strzelił Marius Pena. Było to równoznaczne z zakwalifikowaniem się do fazy grupowej Ligi Mistrzów dzięki świetnej pozycji Ligi Rumuńskiej w rankingu UEFA. Zanim piłkarze Oțelulu usłyszeli hymn Champions League, to jeszcze w lipcu 2011 wstawili do gabloty Super Puchar Rumunii, pokonując Steauę po bramce Laurenciu Busza.
Można powiedzieć, że były to miłe złego początki, bo faza grupowa Ligi Mistrzów to były jednak za wysokie progi dla Oțelulu. Rumuni przegrali wszystkie mecze, ale nie można powiedzieć, że w którymś z tych spotkań się skompromitowali. Smutek z 6 porażek mogli osłodzić pieniędzmi od UEFA. Rumuńskie media podały, że klub zarobił za grę w Champions League ponad 18 milionów euro. Jeśli podoba Ci się odcinek, zachęcam do pozostawienia łapki w górę i zasubskrybowania kanału. To pomaga w jego rozwoju, a mnie motywuje do jeszcze cięższej pracy. Dziękuję. W Krajowej Lidze Oțelul nie obronił mistrzostwa. Co gorsza, nie zakwalifikował się nawet do europejskich pucharów, zajmując na koniec sezonu 2011-2012 szóste miejsce. Koniec ligi zbiegł się ze startem prezesa Mariusa Stana w wyborach na burmistrza Gałacza, które ostatecznie wygrał. Nie będzie przesadą stwierdzenie, że sukces wyborczy był pochodną popularności, jaką mu dało zdobycie mistrzostwa rok wcześniej. Tak czy owak Stan nie mógł już pełnić funkcji prezesa i w lipcu 2012 odszedł z klubu. Niedługo po nim odszedł też trener Munteanu. Według tego, co ustępujący prezes powiedział, Oțelul miał wówczas górkę w wysokości 7 milionów euro. Tyle miało zostać z premii od UEFA za grę w Champions League, czyli w teorii z finansami było całkiem nieźle. We wrześniu 2012 klub trafił w ręce Dana Adamescu, jednego z najbogatszych Rumunów, którego do zainwestowania w futbol w Gałaczu przekonał Marius Stan. Stan był pod presją, huta dawała grosze, bo sama borykała się z problemami finansowymi, a klub potrzebował nowego inwestora mimo pieniędzy zarobionych w Lidze Mistrzów. Jak się później okazało, oddanie Oțelulu w ręce Adamescu było początkiem końca klubu. Adamescu za pośrednictwem spółki Nova Group przejął większościowy pakiet akcji Oțelulu należący do Huty Stali, nie wydając na zakup nawet jednego leja, a w ciągu zaledwie 2 tygodni od przejęcia klubu przelał 4 miliony euro z kont Oțelulu na rzecz swojej firmy Astra Asigurari. Tak rozpoczął się proceder drenowania klubu z pieniędzy przez nowego włodarza.
W lipcu 2013 roku, czyli niecały rok po przejęciu, Oțelul był już poważnie zadłużony, w zasadzie niewypłacalny. Zobowiązania się piętrzyły, również wobec Urzędu Skarbowego, za co winę Adamescu próbował zrzucić na poprzedniego prezesa. W tuszowaniu procederu wyprowadzania pieniędzy z klubu Adamescu pomagali skorumpowani sędziowie, którzy wydawali korzystne dla niego wyroki oraz postanowienia. Ponadto nowy właściciel w ogóle nie inwestował w drużynę, przez to znacząco obniżyła się jej jakość sportowa. Co gorsza, piłkarze zaczęli odchodzić, zastępowano ich dużo tańszymi, o wątpliwej klasie sportowej. W 2014 roku przekręty Adamescu wyszły na jaw, a on w maju 2016 został prawomocnie skazany na 4 lata i 4 miesiące więzienia. Na taką długość odsiadki miały też wpływ nieprawidłowości w innych spółkach, które kontrolował. Odsiedział niewiele ponad pół roku, bo zmarł w styczniu 2017 na sepsę po okresie osadzenia w trudnych warunkach i braku odpowiedniej opieki lekarskiej. Rumuńskie media to właśnie jego uznały za głównego winowajcę upadku Oțelulu. Stana natomiast skrytykowały za błędne decyzje finansowe, takie jak przepłacanie kontraktów piłkarzy po zdobyciu mistrzostwa czy zakup stadionu Ancora z nie do końca uregulowaną sytuacją prawną. Tak więc decyzje prezesa Stana, które odbiły się na finansach klubu, były wynikiem nieudolnego zarządzania, a nie działania z premedytacją, tak jak to było w przypadku jego następcy. Oțelul w 2015 spadł do drugiej ligi, a rok później do trzeciej, ale w niej nie zagrał. Zaczął od czwartej ligi już jako stowarzyszenie Oțelul Galați, czyszcząc w ten sposób długi po starym Oțelulu. Podobne patenty były stosowane też w naszym kraju. Dzięki temu klub się odbudował i stanął na nogi. Obecnie, czyli w sezonie 24-25, Oțelul znów jest średniakiem pierwszej ligi rumuńskiej. I na tym koniec opowieści o drodze do upadku mistrzowskiego Oțelulu Galați. Dziękuję za obejrzenie odcinka i zapraszam na kolejny. Zachęcam też do obejrzenia innych filmów znajdujących się na moim kanale.